Ale że ja nie wiem, jakim cudem ja mogę mieć po jednym strzale w tym pistolecie. Chyba że jakimś cudem, może dlatego, że ja spadłem i zebrałem. I one nie były przeładowane po prostu ze wcześniej. Dobra, śmigłowiec standardowo, bo jest sklepikor w przejściu, więc tam zaraz pójdziemy od razu śmigłowiec.
Od góry.
I ja lecę na piętro od razu. Z zewnętrznej strony.
Znaczy no, ja na górę lecę, no. Już teraz to nie. To lutujcie, ja pójdę na blaszaka. Na razie tam czysto jest, nie?
Teraz zbieraj hajsu jak najwięcej, jak najszybciej.
No, dokładnie, dokładnie. Taki jest plan. Idę jeszcze ten, stację benzynową pierdolę. Tu coś... Spoko, spoko.
Już prawie to mamy. Ja M9407, mamy to już, chodźcie, chodźcie. Ale to do przejścia podziemnego, panowie, do przejścia, nie tam, nie tam, nie, nie, nie tam.
Już, już.
Do przejścia podziemnego.
Gramy taktycznie, tak?
Trzeba to wygrać wreszcie, kurwa, po co tam na otwartej przestrzeni, jak tu jest w przejściu. Jeszcze raz?
O.
Nie, nie, nie o to chodzi, ale jakby znam dobrze i kurwa jak już nie wygraliśmy iluś gier, to mnie to wkurwia i chcę pewnie grać. Dobra.
Papę? Rzuciłeś sklep? A.
Rzuciłem ta.
Znaczy sklep, zrzut, zrzut, kubański zrzut.
Jak mamy zrzut, to już kurwa możemy podjeżdżać. Gdzie chcecie, kurwa. Możemy eliminację minuta 40 dawać, gdzie są na bazarze, chodźcie. Ja biegnę po nich.
To kurwa.
Pełna pizda.
To ja
O, już ktoś ich wyeliminował, to teraz trzeba wyjebać tego, kto ich wyjął. O Jezu, mina jebnęła. Są jakby na kiblu, mi się wydaje, to jest kolejna eliminacja, możemy też zabrać. Jest, tutaj jest, tutaj jest. Walony. Jest. Jest tutaj jeden, ten jest tutaj, a ten... Dwóch jest, dwóch jest.
już idę, kurwa. Leżą? Sorry.
Takie życie.
Nie takie życie, tylko po prostu ja za późno za wami
Ech, nie spadł. Ja czekam w powietrzu, aż spadnie nasz zrzut, kurwa, i na niego lecę. Bo zaraz się jeszcze sekunda i spadną zrzuty. To jest to kółko.
czekałem za długo, zanim wy mówicie, już tam biegniecie, a ja zanim tam do was dobiegłem, to ja byłem daleko.
Nie no, ja podjeżdżałem tych na tej stacji.
Czekaj, kupię sobie złotą maskę.
Jest zrzut, mówiłem, kurwa.
Lecicie tam na zrzut, tak?
Ja lecę na zrzut, ale jest tak chujowym miejscu, że ja pierdolę.
Macie. Dymniaka. Doleciały moje dymne?
Zebrałem ten zrzut, ale... O nie, już są przede mną, kurwa, uciekam w drugą stronę.
To mój Sentex.
Na telewizję się wpierdalam, bo nie mam gdzie.
Leci wrogi kontr BSP. Wróg strzela z
O, tutaj jest ammo.
BSP aktywny.
Plate'ów.
U siebie są?
Wrogi BSP w sektorze.
Kurwa, pierdol się, śmieciu zajebany.
Znajdźcie stację łączności i przejmijcie dane, zanim go naprawią.
Był tam, strzelał do mnie, więc uważaj.
Kurwa, joystick coś mi ucieka w lewo czy w prawo.
Ua. Edge'a musisz sobie kupić Dual Sense Edge.
Jest tam na dole. Jest, jest, jest.
Gdzie oni kurwa są?
Na dole leją mnie. Jeden leży. Drugi leży.
Mam dwóch tych, co byli, kurwa. Chuj im W dupę, kurwa. Kładzenie się jednak.
Popłaca. Skrzynki z kebabami.
Tu są skrzynki z kawami kolejne, ja mam na zapas.
Ja mam reanimację. Czekaj, tu mam zwykłą maskę.
Ja potrzebuję reanimacji, kurwa, jak macie zapasową.
Znaczy, mam pistolet reanimacyjny, o. Możemy...
Ale to jest w zapasie, a masz reanimację, samoreanimację?
Nie, teraz już wywaliłem. Wywaliłem, bo ten...
O. Robimy to gówno, dawajcie.
A, dobra. Ty, i później możemy iść do sklepu gdzieś.
Jeszcze.
Zabezpieczyć teren, póki nie skończymy. Wrogi BSP aktywny.
Ja potrzebuję tylko selfika, kurwa, mam nawet maskę lepszą, ale selfie.
Amunicji?
Jakiej?
Kto to tam?
A, PM. Tu jest PM. No to było dużo, to PM-a to zero problemu. Jakoś nikt nas nie podjeżdża.
Bierzesz zrzut czy nie?
Ja mam już.
Czekaj, ja ci rzucę dymnego, masz.
Rzucam granat dymny! Wasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Bo mi się ten, jak to powiedzieć, odradzają. No, mam te.
Transmisja zakończona. Zlokalizować i zabezpieczyć dodatkowe Nad nami wrogi BSP.
Tu są skrzynki. Ja mam plejty.
Ja też mam plejty.
To tutaj bierzcie, kurwa. O, proszę, ammo. Ja mogę wypuścić. Tu jeszcze zrzuciłem amunicji, jeszcze zrzuciłem te plejty niech ktoś zabierze na zapas.
Dobra, może do sklepu pójdziemy sobie. Ty może pójdziemy do...
Na zapas.
Chodźcie, może pójdziemy do sklepu, kupimy sobie reanimację.
Dawaj, dawaj, tak, ten sklep na bazarze atakujemy, kurwa, chuj. Ja rzucam tutaj, o nie, odbił się, ale dobra, to plecy nam osłoni.
Kurwa, joystick mi w prawo ucieka.
Uuu, chujowo, stary, zaczął się analog drift.
Wrogi BSP w sektorze. Wróg się desantuje.
Dobra. A, poleciał jakiś tutaj gdzieś blisko, może na dach, nie wiem, ale słyszałem go.
Jest, jest, jest.
Nie ma więcej stacji łączności w okolicy.
O! Pomóżcie mi, ja się zacząłem już sam reanimować.
Kurwa, joystick mi spierdala, ty.
Belson, Belson. No nie jest już!
Sorry, ja nic nie widziałem, ty.
Dobra robota.
Nie, ja zamyślałem w ogóle, że to jesteś ty. To był ten ziomal, ja pierdolę.
Jesteście wśród ostatnich 25. Nieźle.
Ile masz sekund, żeby wrócić?
O 7.
Twój towarzysz wraca do gry.
A są 4, nie zmniejsza się, nie lutujcie mnie, lecę tam kurwa z całą pizdą, całą pizdą.
Dobra robota.
Jest tam, siedzi w tym pomieszczeniu.
O. No nie, no już były kolejne. Nie pierdolę po prostu. Zuju
Tropi was oddział wroga. Unikajcie ich i przetrwajcie.
Masz go?
Wróg pojawił się w okolicy.
Nice, chuj mu w dupę, ale kurwa, że ja mógł chociaż wylądować, no po prostu.
Posiłki w drodze. Tracicie teren.
Szybko, szybko. Ksero. Znaczy szybko to się dzieci robi, no ale... Tu masz jakąś zwykłą maskę, mogłeś. Chuj tam.
Tak.
Kup sobie, masz kasę?
Całe 11. Nie, mam, ale stary chuj, już za późno. Przynajmniej zebrałem pranie, zebrałem perki. Mam BSP, odpalam BSP.
Ceny się normalizują.
Oj, niepotrzebnie. Miałem dwie skrzynki z plate'ami też. Nie, do podziemie, a może nie podziemie, kurwa. A nie, jest podziemie. Dobra, dobra.
Obi leży.
Na ruinach, na górze, na piętrze. Jak? Jak? Rzucam plejty.
Idzie z lewej.
Odnowa zakończona. Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Nie ma odradzania, kurwa. O kurwa, dużo osób. Tu jest trochę plejtów jeszcze dookoła. A, ja bym patrzył tutaj tą lewą stronę trochę. O, tam jest, tam jest!
Do kogo? Do Ksero? Nie wiem. Ksero, do ciebie iść?
A, już nie, no nie, nie, już idę do was, już idę do was.
Ja nie wiem, ja rozdarty jestem. Nie...
Jeżeli to oczyściliście, albo się oczyściło, to biegnę, biegnę, to samo też. Nie jest źle ogólnie, ona się może cofać, ja bym, a nie, nie mam maski, ja pierdolę. To chuja, ale mam steamy.
Chodź, pierdolę ci maskę, dam ci swoją.
Tam jest.
Ty lepiej ode mnie grasz. Masz. Masz. Dam ci maskę.
Gdzie ty jesteś? Tutaj, no to dawaj, dawaj. Zajebiście. O, czemu musimy uciec w bok. O nie. Rzucam. O nie, nie mam smoka. Mam stema, którego zmarnowałem.
Chodź do mnie.
Ja pierdolę.
Towarzystwo za bezpieczną strefą.
Oho, tam na górce jest.
Kurwa miałem... Czekaj, mi smoke się...
Tam jest na górce.
Zgubił wasz trop. Jesteście bezpieczni.
Tutaj uważajcie, bo może być kurwa gdzieś z tej strony, ale... Tam daleko też jest, o kurwa.
Mi smoki się zregenerowały.
Biegnę pod ten mur, kurwa, być w strefie, ja pierdolę.
Jesteście w pierwszej dziesiątce. Świetnie.
Nie jest kurwa źle Ale się odrodzili jeszcze śmiecie, kurwa.
Tutaj jest.
Nice! Jebać go. Jebać ich. Tam był. Tu jest kolejny. Obiłem go lekko. O kurwa, o kurwa, o...
Tutaj.
Ale dupa.
Ja żyję, ale...
Ale mamy dobrze z tą strefą. Czekaj, ja cię kliknę.
Ja...
Dobra, zajebiście. Przebiegamy dalej, kurwa. O nie, to ty. Oni będą musieli wybiegać, czekaj, trzeba patrzeć.
Mój oddział jest w pierwszej piątce.
Pięciu zostało. Oj, to jest poza strefą. O kurwa, co? Jeden poleciał tam, on poleciał na spadochronie tam daleko, się cofa strefa, ale on był z babykiem.
Chmura gazu. Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Poleciał już daleko, on co? No jednego mamy, no mówię wam. On jest babykiem, który tam poleciał, ja go widziałem. Ginie w strefie.
Jest!
O, proszę bardzo, no mówiłem. Jest, należało nam się wreszcie, kurwa.
Jest, mama będzie dumna. <laughs> Czekajcie, zapiszę filmik. Czekajcie, czekajcie, zapiszę filmik.
Ale stary, ten film może zapisać w każdym momencie.
Tak, ale ten, chcę zawsze do końca, nie?
To nie zależy.
Bo to 15 minut akurat jest od poczęcia gry.
Ale jak to, że całą grę zapisujesz?
No, tak, i zrzucam na YouTube.
Wszystko? Wow, nieźle.
Choć to nie jest jakieś... Czekaj, ja ci powiem kiedy.